Dzień dobry, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj co? Dzisiaj spławik. Jedna wędka, nowy nabytek. No i będziemy próbować coś udziubać tutaj na, na spławik. Zapowiada się piękny dzionek. Jest piątek, dwie godzinki przed pracą, na szybkiego. Może się coś uda, uda podziałać. A dzisiaj będę łowił niestety na białe robaki się wczoraj już nie załapałem, nie zdążyłem kupić, więc na szybko był sklep spożywczy. Kupiłem sobie makaron kolanka. Do tego podnęciłem trochę teraz zanętą. No i zobaczymy, co, co się uda z tego stworzyć. Ewentualnie jeszcze mam kukurydzę, także no coś będziemy młodzić. Zobaczymy. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, makaron przygotowałem tak, że wziąłem takie, no nie było niestety takich bardzo drobnych kolanek w sklepie. Wziąłem taki, jaki, jaki był po prostu. Eee, ugotowałem go z cukrem waniliowym, jedną torebkę cukru waniliowego, tak go ugotowałem. I później jest fajny taki al dente, twardy właśnie, taki jak trzeba, nie będzie spadał z haka. Później e, po ugotowaniu odcedziłem go i zasypałem drugą torebką cukru waniliowego. Wymieszałem, no i zostawiłem, tak fajnie się właśnie zrobił, doszedł sobie tutaj w tym pojemniku. Także myślę, że, że jest to fajnie zrobiony makaron. No zobaczymy, e, czy będą jakieś wyniki na niego. No w razie czego mam jeszcze kukurydzę, także zestaw wrzucony do wody, zobaczymy, co się dzia- będzie działo. Szósta rano, pierwszego września, niestety wakacje szybko minęły. No ale co poradzimy. Widzę, że jakieś spławy na wodzie są, coś się dzieje. Także bawimy się. No i mamy pierwszą płoteczkę. Ops. Proszę bardzo. O. Powiem Wam, że bardzo długo już nie łowiłem spławik. Nie pamiętam kiedy ostatni raz. I tak stwierdziłem, że cały czas ten grunt, grunt, feeder. Może spróbować czegoś innego. I Nie będę mówił, że znowu wędeczka budżetowa, ale no nie kosztowała zbyt wiele. No, bardzo fajne wędzisko, podoba mi się. To jest Jackson czterysta Zafira R T Bolo, czy do piętnastu gram wyrzutu. Fajny kijaszek, niedrogi. Polecam, jak ktoś chce, to niech sobie zobaczy na znanym portalu aukcyjnym. No i zdaje się, że jest druga płoteczka, ale mniej więcej tych samych rozmiarów. No, bardzo zbliżona. No nie, troszkę ładniejsza. Troszkę ładniejsza, ale niewiele. Czyli płoteczki nam weszły. Płoteczki nam weszły w to miejsce, gdzie nęciliśmy. Proszę bardzo. Taka płoteczka. Niestety na mój makaron nic się nie działo specjalnego. Założyłem kukurydzę, no i na tą kukurydzę coś tam zaczynają, zaczynają delikatnie dziubać. Ludzi się coraz więcej zjeżdża, jednak ludzie jadą chyba na ryby albo jakiś skrót sobie znaleźli. O, znowu branie. Kurczę, nie mam aparatu, żeby wam zrobić takie fajne zbliżenia na spławik. Dobra, spróbujemy tak, założyć makaron i zwiększyć troszkę grunt. Zobaczymy, co, co z tego będzie. Bo na razie to szału nie ma. I siup, rzucamy sobie zestawik. Cyk. I niech sobie spoczywa. O, dobra. Jest kolejna płoteczka. O, spięła się. Niestety. Wszystkie jak z jednej formy odlewane. Jedna wielkość.
Witajcie serdecznie. Drugi dzień łowienia w tym samym miejscu, to znaczy to jest trzeci, bo to na trzeci dzień, bo te pierwsze płoteczki były w piątek, dzisiaj jest niedziela. Przyjechałem tu jeszcze raz dlatego, że no dość fajnie sobie tutaj podnęciłem na koniec łowienia, także nie odpuszczam tym, tym płoteczkom. Mam nadzieję, że może coś się, coś się uda na ten spławik fajnego trafić, jakąś fajną płoć. Oprócz tego na, na grunt sobie rzucę na tradycyjny koszyczek. Niech sobie tam leży i zobaczymy. Tu na spławik się będę bawił, a koszyczek sobie będzie leżał, sygnalizator włączony, no i zobaczymy, co się będzie działo. Także zapraszam do oglądania. A dzisiaj tak postanowiłem na grunt. Tu oczywiście zaraz sobie domieszam e, zanęty, trochę kukurydzy, trochę białych robaków e, dorzuciłem, także to wszystko pójdzie na grunt. Na razie zamierzam na spławik łowić na białe robaki. Natomiast na gruntówkę wymyśliłem sobie, że dzisiaj pójdą na hak pelety. I z morwa, tutaj mamy czosnek, no i tradycyjnie jest T T Karp, karp patologia, na którą zawsze są jakieś fajne wyniki, także, także zobaczymy. W planie są na razie te trzy pelety, zobaczymy, co rozwinie, co się rozwinie dzisiaj. No tak myślę, że ze cztery godzinki posiedzimy nad wodą. Już coś się dzieje. Nic, pusto. Nie, no jest. No tego bym się nie spodziewał. Płoteczka na taki pelet. No i mamy drugą płoteczkę. A to wszystko widzicie. Jeden rozmiar. Tak jak wspomniałem ostatnio. No to już chyba troszkę fajniejsza płoteczka. Przynajmniej po kiju tak wnioskuję i po biciu. Albo to nie płotka.
Zobaczcie, jaki płat pracuje, ugina się kijaszek. Może być karaś. Aha. Karaś. A tylko sobie już podbierzemy. O, złoty. Na białego robaczka. Karasek. Pięknie zacięty. Hopsa. Złota rybka. Leć do wody. Tu mamy pelet rzucony, na razie jest spokój. Bez nawet najmniejszych skubnięć. Ale taki był plan. Rzucamy. Niech sobie to leży. Poleży z piętnaście dwadzieścia minut. Przerzucę albo na inny pelet. Zobaczymy, co się będzie działo. Tutaj na, na spławik sobie tak właśnie dłubiemy cały czas, a ta wędka ma zostać w wodzie i ona ma sobie leżeć. Zapowiadali dzisiaj jakieś burze i, i deszcze. No na razie jest, jest fajnie, oby tak dalej. Miejmy nadzieję, że się to nie, nie zmieni i obejdzie się. Na wszelki wypadek wziąłem parasol, ale, ale wolałbym go nie używać. Dołożyłem do białego robaka, dołożyłem jeszcze kukurydzę, tak dla odmiany, bo skoro się karasie pojawiły, to może jakiś właśnie fajny karaś weźmie też na kukurydzę. Łowię blisko brzegu, ja wiem mniej więcej gdzieś tak z sześć metrów, pięć sześć metrów od brzegu, tutaj gdzie miałem podnęcone. No i zobaczymy. Zobaczcie, co się dzieje na gruncie. Idzie jak leszcz. Czyli większego oporu nie stawia. A teraz zaczął coś walczyć.
Albo karaś też. Zaraz nam się ten potwór wynurzy. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? No karaś. A. Pan sympatyczny, taki jak tamten. Tylko że ten się połakomił na, na pelet. Dobra, szybka zmiana. Spróbujemy sobie na śmierdzący czosnek. Tylko który ciemny czy jasny? A weźmiemy jasny. A, nie stracił swojej właściwości. Śmierdzi cały czas tak samo. No i dobrze. Nawiertamy go troszkę. O. Dobra. No i luks. I na hak. No. Akcja na gruncie. Teraz tak. Trochę mi to skrzyżowało plany. Dobra, to nic, no musimy sobie zrobić tak. Tu zwinąć spławik. Sobie spławik zwiniemy. O, dobra. I teraz jest ok.
A kurczę, niestety zaczyna grzmieć. To jest to, czego bardzo nie chciałem, chociaż zapowiadali. Trzeba będzie jakoś mandżur ogarnąć. Czekajcie, bierzemy sobie tutaj tego potwornińskiego. Zaraz zobaczymy, co to jest. No nie, spiął się. Karaś, ale ładny był. Dobra, hamulec za bardzo dociągnięty. Trudno. Nauczka na przyszłość. O, piękny spław. Słuchajcie, burza się zbiera niestety. Pozbierałem trochę obozowisko, wędki pościągałem. Bo jak zaraz przywali, to wolę to mieć pochowane, niż później w popłochu wszystko chować. Poczekam z pół godzinki, za ten czas sobie zrobię kawę. Dobra, woda się gotuje. No i robimy kawusię. Moje, ob... Moje obozowisko czeka, aż minie dziwna, sucha burza. No ale wolę. Pościągałem sobie wędki na wszelki wypadek, pod parasol wszystko złożyłem. No i czekam. Kawusia się w samochodzie. Woda się zaraz ugotuje, wypiję kawę. No poczekam jeszcze z piętnaście minut, może to przejdzie gdzieś. No chmury się tutaj na, nanoszą, ale to wszystko idzie jakby w drugą stronę, także poczekam, mówię, jeszcze te piętnaście minut, niech sobie to przejdzie, niech się to uspokoi, no i jedziemy dalej z wędkarstwem. Mówią, że jest teraz pełnia, że po pełni mają być grzyby, także myślę, że przyszły tydzień, przyszły weekend, jak tylko będzie okazja, to odwiedzę jakiś las. Bo teraz popadało dość sporo, także jest mokro. Myślę, że ściółka jest już fajnie nasączona, także powinno coś, coś być. Jest ciepło, także myślę, że przyszły weekend koszyk w rękę i, i w las. Na razie, na razie łowimy.
No i rozlało się na dobre. Schroniłem się pod parasolem. Wędka jedna leży w wodzie, spławik zwinąłem. No niedobrze. Nic się za wiele nie dzieje. Myślę, że jeszcze z godzina i będę się zbierał do domu. Generalnie szału nie było. No zobaczymy jeszcze przez tą godzinę, czy się coś poprawi. A coś mamy. Nie było jakiegoś szalonego odjazdu, ale, ale poszło pod kij. Pan Karaś. Kurde, żeby jeszcze tak nie lało, to by było super. Ja już jest przy brzegu. Aż mi się nie chce wychodzić na ten deszcz. Daleko jestem od wody, nie podbiorę go tak. No trudno. Się mówi. Szybka akcja. Byle nie za szybka jak ostatnio. Się pan Karaś spiął. Jest. Jest gościu. Psa. A psa. A ładny, złoty. Cyk. O. Krzaczory. Krzaczory. A się wypiął w podbieraku. Skurczybyczek. Taka rybka. Dobra. Powiem wam, że mimo tego deszczu, tej aury takiej niesprzyjającej, fajnie się siedzi. Jest ciepło. No trochę deszcz przeszkadza, ale jest, jest ok. Także miło. Dobra, zmiana planu. Tym razem pelet taki waniliowy, dość spory. Zobaczymy, dawno na niego nie łowiłem. I znowu płoteczka.
Tak jest. I tak na zmianę. Raz płoteczka, raz karaś. Poszła. Moi mili, na dzisiaj to już koniec. Szału nie było. Rozlało się na dobre, nie ma co siedzieć. Nic się więcej ciekawego nie podziało, oprócz dwóch małych płotek, których nawet nie nagrywałem. Czas do domu. Eee, następnym razem myślę inne łowisko wybierzemy. No i wtedy już yy, nie będę się bawił na spławik. Chciałem się pobawić. Fajna zabawa. Spławik ma swój klimat. Yy, też, też się fajnie łowi. Szczególnie, że to jest delikatny kijek od pięciu do trzydziestu gram. Yy, od trzech do piętnastu gram, sorry. Także dość fajnie. Czekajcie, bo nawet bombkę mam niezałożoną, a widzę, że szczytówką rusza, chociaż sygnalizator jest włączony, także powinien grać. No ale dobra. Yy, także następnym razem metod feeder. Koszyczek zostawię chyba sobie na... Nie będę go już przewiązywał. No i co? I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.